The Acolyte to nowy serial live action spod szyldu Gwiezdnych Wojen, który dzieje się sto lat przed kinową sagą Skywalkerów. Czy pierwsze dwa odcinki serialu wypadły w porządku względem oczekiwań? Dowiecie się tego w dzisiejszej recenzji, która będzie bezspoilerowa, więc jeśli jeszcze nie oglądaliście, to nie macie się czego obawiać. Na wstępie, jeszcze przed całą recenzją, chciałbym zachęcić Was do subskrybowania kanału, bo wiem, że większość z Was tego nie robi. No, żebyście nie przegapili po prostu nadchodzących materiałów właśnie z Akolity, więc byłbym bardzo wdzięczny. No to co, nie będziemy przedłużać, lecimy z recenzją The Acolyte. Dobra, na wstępie tak powiem, że ja na ten serial nie czekałem. Po tym jak zwiastuny wyglądały, te dwa zwiastuny, które wyszły, no nie napawały mnie optymizmem za dużym, bo to wyglądało jak po prostu z fabryki Obi-Wanowej, Ahsokowej, coś takiego i mi to po prostu oglądanie tego trailera, tych trailerów nie sprawiało przyjemności. Tam drugi trailer był już lepszy, ale ogólnie miałem nastawienie tego serialu, że wyjdzie gówno. No i tak, jak obejrzałem te dwa pierwsze odcinki jeszcze przed w ogóle premierą tego serialu, em, gdy wyszły recenzje pierwszych chyba czterech odcinków Akolity, miałem takie osiemdziesiąt sześć procent na Rotten Tomatoes, serio? No to tutaj chyba coś, coś poszło, nie? Coś poszło dobrze. No i tak, włączyłem dzisiaj te dwa pierwsze odcinki, które są dosyć krótkie, bo po czterdzieści minut tak te seriale właśnie Disneya w sumie trwają, nie? E, Star Warsów. No i powiem wam, że były okej, no nie były jakieś mega tragiczne, ale też nie były to jakieś, wiecie, typu Mandalorian czy Andor, a tutaj ja widziałem w tych recenzjach porównania do Andora, że to nowy Andor i tak dalej, tutaj nie, no moi drodzy, ten serial stoi może lekko wyżej niż Ahsoka i Boba Fett, no ale niżej od Mando, przynajmniej dwóch, sezon-, dwóch pierwszych sezonów, czy właśnie Andora. No na pewno jest lepszy niż Obi-Wan. No o animacjach teraz nie będziemy gadać, bo animacja jest w ogóle, w ogóle zupełnie inne medium. Napiszcie w ogóle w komentarzach, wy się zapatrowaliście na, na ten serial. No bo ja nie miałem, ja nie byłem po prostu optymistycznie nastawiony do tego serialu. I dwa pierwsze odcinki pykły. Naprawdę pierwszy odcinek był ok, drugi był troszeczkę jeszcze lepszy. Ale do tego zaraz przejdziemy. Dobra, ogólnie tak, bez spoilerów będziemy gadać. Więc serial wygląda dobrze. Do tego najpierw przejdziemy, że serial naprawdę wygląda dobrze pod względem production design. No może nie jest to poziom właśnie Andora, nie jest to poziom jakiejś Gry o Tron, nie jest to poziom Shoguna tegorocznego, czy Duny na przykład.
Ale serial wygląda lepiej, półkę lepiej niż właśnie Obi-Wan Kenobi, czy Ahsoka, czy Boba Fett, e, ponieważ no stroje są w porządku i ogólnie. Jedynie do czego bym się przyczepił, to charakteryzacja. Charakteryzacja Jedi, pewnych, pewnych Jedi, którzy na przykład są łysi, mają jakieś kolce, coś mi tam nie pasowało, jakby, nie wiem, oni coś w C G I tam chyba wklejali, jakby tam łączyli chyba efekty praktyczne z C G I, bo tak to wygląda i wygląda to tak koszmarnie <laughs> troszeczkę, bym powiedział, bo ci Jedi w tym zakonie, jak oni tam się poruszali, no powiem tyle, że no jest tak, tak średnio wyglądali, nie? Ale dobra, serial nie musi dobrze wyglądać, żeby być dobry, tak? To mamy za sobą. Ale najpierw chciałbym jeszcze podkreślić to, że serial był omawiany jako coś takiego, że sto lat przed Mrocznym Widmem, że to będzie właśnie w takim prequelowym, troszeczkę, wiecie, zawinięty w prequelowym kocu, coś takiego, nie? Eee, no i czy ja tutaj czułem prequele? No nie za bardzo, nie za bardzo tutaj czułem prequele, może po tym, że pokazali nam Coruscant, po tym, że pokazali nam, wiadomo, świątynię Jedi, czy innych w ogóle Jedi w ich szatach, to nie, dla mnie to, no nie wiem, no jakoś nie czułem takiej, że to jest coś przypominającego bardzo prequele, że to będzie właśnie tej jakości. No nie, no moi drodzy, nie jest to serial taki stricte wyglądający jak prequel, jest to coś innego, ale też czuć, Leslie Headland, czyli showrunnerka tego serialu, fajnie podkreśliła to, że to jest sto lat przed Mrocznym Widmem i to widać w tym serialu, bo tutaj przejdźmy teraz do budowania świata, bo to będzie ważne w kontekście tego, że to się dzieje sto lat przed Mrocznym Widmem, przed sagą Skywalkerów. No a dlatego, że budowanie świata, czy różne tam droidy, różni tam w ogóle te jakieś tam nadajniki, jakieś tam pierdoły takie, wiecie. Ja lubię zawsze budowanie świata, jak nam, wiecie, twórcy nam budują świat, jak w Falloutie na przykład, czy w Furiozie teraz ostatnio, w Mad Maxie, nie? Fajnie nam budowali świat, fantastycznie nam budowali świat. Tutaj mamy na razie takie skrawki budowania świata, które mi się podobały, bo czuć było, że jesteśmy gdzieś indziej. Jesteśmy w innym zakątku galaktyki. No jesteśmy na Coruscant, wiadomo, ale i jesteśmy z innymi bohaterami, których jeszcze nie znamy, których dopiero staramy się polubić. No i mamy też inne, wiadomo, inne statki, inne, inni ludzie, inni, inne tutaj, wiadomo, podzespoły, droidy. No wszystko jest takie naprawdę ciekawe w tym serialu i chce się tego, to jest wszystko takie dosyć namacalne. Nie powiem, że w Obi-Wanie i w Ahsoce właśnie te rzeczy nie były namacalne i tam budowanie świata mogliśmy wyrzucić zupełnie do kosza, nie? Dobra, przejdźmy może teraz do bohaterów, którzy naprawdę są sympatyczni. Ja naprawdę szukam w serialach i w ogóle uwielbiam w filmach i serialach i to jest też ważne, że napiszcie scenariusz, napiszcie dobry scenariusz, ale żeby scenariusz miał ręce i nogi, do tego potrzeba bohaterów.
Bohaterów, którzy są sympatyczni w tym serialu, naprawdę, czy od mistrza Sola, czy od Oszy, naszej głównej bohaterki, czy od mistrzyni, czy padawanki, Jackie, czy mistrza Jorda, czy Kimira, inny, in, inna też postać. No czy mamy, wiadomo tutaj, nie będę spoilerował, ale mamy jeszcze tutaj May, która jest wrogiem tego serialu, nie będę wam spoilerował, kim ona jest i tak dalej, kto jest w ogóle jeszcze większym wrogiem. Wiadomo, że na trailerach widzieliśmy Sitha, nie będę wam mówił, czy on się pojawił, to jest bezspoilerowa recenzja, dopiero z tygodnia na tydzień będziemy sobie to wszystko omawiać już spoilerowo. Na razie to jest takie otwarcie i to otwarcie było, uważam, że udane, ale nie było jakieś mega, mega zajebiste, nie, tego serialu. No i mamy bohaterów, którzy od razu, od pierwszego odcinka widzimy, że mm, są dosyć tutaj, nie wiem, czy groźni, czy tacy zadziorni, czy tacy po prostu w opałach, czy tacy po prostu, wiecie. Bohaterowie muszą być bardzo dobrze rozpisani i tutaj uważam, że na razie to się udaje. Mam nadzieję, że żadnym z bohaterów, których na razie polubiłem, a polubiłem troszeczkę bohaterów, naprawdę. A to ostatnio w uniwersum Gwiezdnych Wojen się zdarzało bardzo rzadko i tutaj Leslie Headland, uważam, bo ona też pisze te odcinki, świetnie napisała bohaterów, no może nie świetnie, nie są to jakieś, wiecie, jakieś portrety psychologiczne, <laughs> wiecie, jak z jakiegoś dramatu, ale naprawdę, gdzie mamy przygodówkę w, w uniwersum Gwiezdnych Wojen, my potrzebujemy postaci i tutaj w tym serialu to widać, że ci postacie, w nich troszeczkę serca było włożone, nie? Dobra, ja już wspominałem o... Może zamknijmy już w ogóle tych bohaterów. Na razie o nich nie mówmy. No ogólnie są sympatyczni, więc, więc warto, warto już myślę oglądać ten serial dla bohaterów, bo naprawdę ich polubicie. Uważam, uważam, ja ich polubiłem, więc uważam, że wy też i powinniście polubić, ale wiadomo, kwestia gustu. Ktoś tam może nie lubić bohatera, który robi coś, yy, drugi może nie polubić bohatera, który robi coś innego, wiecie, to jest kwestia po prostu gustu, no ale też, wiecie, neutralny widz zobaczy, że no są po prostu solidnie napisani bohaterowie, nie wygląda to naprawdę źle. No i dobra, ogólnie powiedziałem, że to jest przygodówka, nie? No bo na razie ten serial tak to wygląda, tak wygląda, no bo wiecie, ten serial był promowany jako taki detektywistyczny thriller, czy coś takiego. Nie, moi drodzy, to z tego w ogóle może jest tam skrawki thrilleru, coś takiego, czy detektywistycznego kina, ale moi drodzy, gdzie, już troszeczkę zaspoileruję, gdzie mamy Otwarcie sekwencji, otwarcie tego serialu jest po prostu takim splunięciem dla widza w twarz, że no, my już wiemy, kto jest wrogiem, my już wiemy, kto zabił Jedi, bo od tego się w sumie ten serial zaczyna, czyli mamy detektywistyczny, no jednak jest tutaj dochodzenie detektywiz-, detektywistyczne kino to jest, no ale nie jest to jakiś thriller, tak, bo nie jest to jakiś thriller psychologiczny, że my nie wiemy, kto to zrobił. O mój Boże. Nie, my w pierwszym odcinku, w pierwszej scenie widzimy już, kto zabija Jedi i nie ma tu dla mnie żadnej tajemnicy w tym serialu. Oprócz do jakiejś piątej minuty tego serialu, nie? Gdy widzimy główną bohaterkę, to nie ma w ogóle krzty tutaj, w ogóle tajemnicy. Mm, przez te pierwsze dwa odcinki jest jak na razie potencjał, żeby zrobić z tego fajny, fajny tutaj, wiadomo, mamy ciekawych bohaterów, mamy ciekawych wrogów, można by z tego fajnie tutaj połączyć, połączyć tych bohaterów i połączyć ich jakby portrety psychologiczne, bo tutaj ten serial ma potencjał, żeby te postacie naprawdę fajnie rozbudować. Ale jak na razie intryga yy, jest taka, taka sobie. Oprócz tego, co im się udało? Udało im się zrobić głównego złola. Nie będę mówił, kim on jest, ale ogólnie widzimy go dosyć mało w tym serialu, który, no tego Sitha, który jest na zwiastunie, już wam zaspoileruję, że to jest główny złol prawdopodobnie tego serialu. I na razie widzimy go mało, ale fajnie nam serial kreuje, że nie wiemy, kim on jest. Widzimy go po prostu w masce. Jest tutaj, w tym... Ten aspekt serialu jest tajemniczy. Jest tutaj tajemnica. Ale wszystko poza tym, nic w tym serialu nie ma tajemnicy. Po prostu nasi bohaterowie nie wiedzą, kto zabił Jedi, ale my jako widzowie wiemy. A to nam zabiera frajdę, gdzie my obserwujemy bohaterów, co dopiero poznaliśmy i oni od razu tutaj, wiadomo, oni prowadzą, wiadomo, dochodzenie, ale tak kurczę, no nie wiem, no dobrze, że ten serial nie traktuje widzów jako, jak debili, a traktowałby tych widzów jak debili, gdybyśmy tak jeszcze <laughs> gdybyśmy jeszcze serial nas traktował, że my nie wiemy, kto zabił, kto zabił tutaj główną Jedi, ale serial nas na szczęście po drugim odcinku nie traktuje jak debili, bo serial też wie, że my wiemy i on się tak traktuje dosyć, dosyć fajnie, bo wszystko nam się też w sumie wyjaśnia, nasi bohaterowie się wszystkiego dowiadują w drugim odcinku, więc jakby tutaj naprawdę jest wszystko w porządku, jeśli chodzi o, o tą intrygę.
Ale można by to było lepiej rozpisać, żeby te dwa pierwsze odcinki były jakoś tak lepiej, lepiej rozpisane, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, wiem, że pierdolę głupoty, ale przejdźmy jeszcze do jednej fantastycznej rzeczy w tym serialu, czyli choreografii. Choreografia walki jest zajebista. No moi drodzy, tutaj w tym, w tych pierwszych dwóch odcinkach nie walczą na miecze jakoś zbytnio dużo. Nie ma walk na miecze. Ale mamy jakieś, wiadomo, walka, no i są miecze świetne, wiadomo, ale mamy tutaj jakieś walki na noże, coś takiego, tutaj jakieś poruszanie się, tutaj jakieś dzikie ruchy, coś. E, ciemna strona, jasna strona, mamy walki. I nie konkretnie na miecze oczywiście, tak? Niekoniecznie na miecze, ale choreografia walki jest zajebista. Naprawdę wszystko fajnie widać, wszystko dobrze wygląda, to wszystko jest emocjonujące, trzyma w napięciu i to im się udało. Naprawdę, ja jestem w szoku, że Akolita wyszła tak dobrze. Tak dobrze jak na to, jak się spodziewałem, bo na razie te dwa pierwsze odcinki są takie niezłe, sześć na dziesięć i ja widzę potencjał na naprawdę fajny serial detektywistyczny, jeśli rozpiszą później intrygę lepiej niż w tych dwóch pierwszych odcinkach. Wiecie, o co mi chodzi. Także dobra, ostatnia rzecz, czy warto? Czy warto obejrzeć te dwa pierwsze odcinki? Oczywiście, że warto, jeśli nie lubiliście Ahsoki, jeśli nie lubiliście Obi-Wana, czy też nawet animacje wam się ostatnio nie spodobały, jak Bad Batch czy opowieści z Imperium, to polecam, bo serial live action naprawdę dostarcza troszeczkę jakości do uniwersum Gwiezdnych Wojen, ale nie jest to coś takiego, wiecie, wow. Jak przy Mando czy Andorze, gdzie tam te seriale stały na o wiele lepszym poziomie. A tutaj mamy Akolitę, która broni się tym, że no <laughs> nie wyszło tak źle jak przy Ahsoce, czy Bobie Fetcie, czy Obi-Wanie, nie? No ale Akolita dostarcza też fanu, dostarcza fajnych bohaterów, dostarcza takiej średnio rozpisanej intrygi w dwóch pierwszych odcinkach, ale później może to się wyklarować. Także dobra, to tyle z tej bezspoilerowej recenzji dwóch pierwszych odcinków Akolity. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów właśnie z Akolity, bo będzie, będą cotygodniowe recenzje aż do finału. Także napiszcie, jak wam się podobały te dwa pierwsze odcinki, no i do usłyszenia i cześć!